Witam Was, koziorożce. To jest dla Was czytanie na październik 2022. Zobaczmy, co się u Was będzie działo w tym miesiącu. Jakie są dla Was sytuacje? Ok, dwójka pentakli. Wyzwania. Wyzwania. Ok, odwrócona karta, zostawmy ją. Rycerz pentakli. Przyczyny. Wieża. Przeszłość. Dwójka pucharów. Co macie w głowie? Do czego dążycie? Głupiec. Co nadchodzi? Ósemka pentakli. Wy w tej sytuacji. As mieczy i król pentakli. Co się dzieje dookoła? Świat. Czego nie widzisz? Dziewiątka pucharów i potencjalny wynik. Gwiazda. Ok, a pod spodem mamy szóstkę mieczy. Dwójka pentakli mówi o rozważaniu opcji, o zmianie, która za chwilę nastąpi. Mamy dwa kierunki, dwie możliwości. Jedna, która jest tutaj materialna i jedna, która tak jakby powstaje, ok? I Ty w całej tej sytuacji, prawda, występujesz jako król pentakli, więc ustabilizowana sytuacja, mądre decyzje, ktoś, kto już dużo osiągnął, kto jakby już w jakimś sensie w życiu posiada pewne rzeczy. Król pentakli jakby jak najbardziej jest tutaj Twoją energią, koziorożcu, więc ja myślę, że jakiekolwiek plany, które tutaj być może wspólnie macie podejmować, <clears throat> bazują no, na jakichś przemyśleniach, tak? Mamy również tego asa mieczy, I oni się właśnie tutaj pojawia jaka ta nowa rzecz. Nowa rzecz, która jest na razie w tej fazie myślenia, fazie planu, ok? Rozważamy, jak sytuację możemy popchnąć do przodu, ponieważ wszystko tak jakby stanęło w miejscu z powodu jakichś nagłych wydarzeń, tak? Wieża mówi o tym, że jest destrukcja, jest zmiana sytuacji, zmiana, która jest tutaj dookoła, która się zadziała niezależnie od nas. Jest to dosyć szybkie i jakby powoduje no, szukanie nowych rozwiązań, ok? Dwójka pentakli. Ta karta też pokazuje, że mamy pełne ręce roboty, że to jest balansowanie pomiędzy jednym a drugim, ale właśnie dyskutowanie, rozważanie, prawda? Raz na górze, raz na dole. Ta dwójka właśnie pentakli jest też taką kartą troszkę takiej zabawy w kotka i myszkę. Co masz w głowie? No, głupiec, czyli chcesz w to wejść, chcesz zacząć coś nowego, tak? Tak jakby to, co się pojawiło, ten as mieczy, no as mieczy również symbolizuje prawdę, symbolizuje klarowność, jasność, więc mam wrażenie, że doszedłeś do pewnych wniosków, prawda, i jasności w całej tej sytuacji. Dążysz do tego nowego początku, do jakiegoś uwolnienia się nowej sytuacji, ok? Bądź zaczęcia po prostu nowej przygody, tak? Jesteś gotowy na to. I jakby no, chcesz się rzucić w wir tych wydarzeń. Ok? Co nadchodzi? No mamy ósemkę pentakli. Ósemka pentakli mówi o pracy, o skupieniu na tym, co jest teraz, o skupieniu na tym, aby coś dokończyć. I, prawda, dwójka to jest to, co się teraz tak jakby manewruje, coś, co się tworzy. I ósemka daje dziesiątkę, więc jakieś domknięcie. I ja myślę, że zanim przejdziesz, jeżeli to są jakieś sprawy zawodowe albo na przykład jakieś pomysły na zmiany w Twoim życiu, mam wrażenie, że będziesz zmuszony w jakimś sensie dokończyć coś, co jest teraz na tapecie. Tak? Ósemka pentakli mówi o dokończaniu czegoś, zanim zabierzesz się za coś nowego, skupianiu się na tym, co teraz jest, prawda? Co już zostało wypracowane. Dookoła Ciebie mamy kartę Świat i świat mówi właśnie o dokończeniu, o uwieńczeniu. Ta karta też pokazuje tak jakby kobietę zamkniętą w kręgu, w bezpiecznej sytuacji, ale dla mnie ta sytuacja pokazuje, że masz nowe pomysły, szukasz nowych rozwiązań, jest jakaś zmiana sytuacji, coś stanęło w miejscu i to, czym musisz się zająć teraz, to dokończeniem sprawy, tak? Zanim ruszysz w jakąś nową sytuację. Cała jakby to, czego nie widzisz a propos jakby tego, co się dzieje, mamy dziewiątkę pucharów, więc Ta karta mówi o spełnieniu marzeń, sprawy się pomyślnie zakończą, pomyślnie dla Ciebie. No i wynik mówi o nowych nadziejach, prawda? Gwiazda pokazuje poszerzenie horyzontów, prawda? Tak jakby ten głupiec oddaje siebie światu i jakby dostaje nowe możliwości w zamian. Tak? Więc coś tutaj się zacznie, tylko prawda, najpierw trzeba coś dokończyć, zanim będziesz mógł ruszyć jakby w nowe sprawy. Ok? Ale dobrze się to jakoś potoczy. Dla tych, którzy poznali jakąś nową osobę, w przeszłości mamy dwójkę pucharów i jakby obecna sytuacja pokazuje dwójkę pentakli, więc właśnie taka zabawa trochę w kotka i myszkę. Dwójka pentakli mówi o niezdecydowaniu, również o porównywaniu czegoś z czym, tak? Trzymamy dwie rzeczy w garści, tak jakby, tak? I te karty również, król pentakli i as mieczy pokazuje jakby z jednej strony, tak jakby jest stabilnie, jest wszystko dobrze, jest wszystko tak jak chcesz, mamy tą ósemkę pentakli, jesteś zajęty pracą, swoimi sprawami, a z drugiej pojawia się ta nowa rzecz, w którą masz ochotę wskoczyć, ok? Ale dla mnie otoczenie pokazuje kobietę w środku, więc trzymanie się też w pewnym dystansie do tego, co ma być nowe, tak? Więc mam wrażenie, że tutaj, jeżeli chodzi o nowe relacje, trzymasz tak jakby swój grunt i obserwujesz, jak się sytuacja rozwinie. Jest szansa, że wszystko stanie w miejscu właśnie ze względu na takie stawianie siebie w kręgu, czyli jakby bezpiecznej odległości, okay? Bezpiecznej sytuacji, nie wychodzenie jakby ze swojej strefy komfortu. I ryzyko jest takie, że może to po prostu, prawda, nie będziemy chcieli ryzykować. Jest tutaj pewna zabawa w kotka i myszkę albo w chowanego, okay? Że ta relacja po prostu się zatrzyma, tak? Nie będzie się dalej rozwijała. Ale jakby dziewiątka pucharów, czego nie widzisz, no ta karta, jeżeli chodzi o relacje, pokazuje miłe spędzanie czasu, takie dogadzanie sobie, sprawianie sobie przyjemności, poczucie jakby zadowolenia, ale też właśnie takie dawanie sobie właśnie prezentów, bycie dla siebie dobrym. I zwłaszcza jeżeli chodzi o relacje, to jest to taka karta, która mówi, że dla przyjemności relacja bazuje na przyjemnostkach.
I koniec końcem wynik gwiazda pokazuje jakieś pozytywne perspektywy, ale mam wrażenie, że na to wszystko trzeba czasu i świat mówi w otoczeniu, że prawda, masz w głowie nowe. To jest ostatnia karta, to jest pierwsza karta. Prawda, tak jakby tu mamy ten sam symbol pod spodem, w który tak jakby chce wskoczyć, więc mam wrażenie, że potrzeba jest jakby zamknięcia jakiejś układanki we własnym życiu, być może zrozumienia czegoś, domknięcia pewnego tematu, żeby mogły się pokazać nowe perspektywy, na które trochę masz ochotę, ale z drugiej strony jakby jesteś również skupiony na swoim życiu, więc tu może sytuacja po prostu jakby przejść w pewnego rodzaju zawieszenie, bo o tym mówi paź pentakli. Zobaczmy, co Ci karty radzą, koziorożcu. Jakie są rady dla koziorożca? Jeżeli jakaś sytuacja tutaj się zatrzymała, powiedzmy biznesowa, albo musisz na coś poczekać, albo prawda, czegoś nie ma, jakby zahamował się pewien rozwój, no to gwiazda pokazuje, że to się zmieni i pokażą się jakby nowe perspektywy, tak? Więc skup się na tym, co teraz, skup się na dokończeniu jakichś spraw, które już są zaczęte, a jakby w odpowiednim czasie tutaj się rozwiążą inne rzeczy. <clears throat> Okej, no pokazała się czwórka mieczy. Czwórka mieczy mówi o stałości, o właśnie takiej ciszy. Coś zapada w sen zimowy, czas na odpoczynek, czas na regenerację. No to jest też karta, <laughs> która właśnie świetnie pokazuje to a propos relacji, bo czwórka mieczy mówi o tym, że jest wyziębienie i to takie coraz chłodniej, coraz chłodniej, tak jak przychodzi zima, a nagle wszystko zamarza i zamiera. Więc jeżeli chodzi o relacje, jest tutaj szansa, że to wszystko tak jakby przyschnie. A jeżeli chodzi właśnie o jakieś takie sprawy biznesowe i projekty, które chcesz ruszyć do przodu, czwórka mieczy mówi o tym, że będzie na to czas, prawda? Jak przejdzie zima, przejdzie, nie wiem, inflacja, prawda? Inna sytuacja na rynku, to pokażą się jakieś nowe perspektywy, być może jakichś innych rozwiązań. No dobrze, myślę, że to wszystko, koziorożce. Pozdrawiam. Widzimy się w przyszłym miesiącu.